Jeżeli chodzi o samą ayahuaskę, to składa się cała ta, to się przygotowuje, to się od ośmiu do dziesięciu godzin przygotowuje. To ayahuasca to jest pnącze, nie? I sama ayahuasca właściwie to powoduje, że człowiek jest, jakby powiedzieć, trochę taki pijany. To znaczy troszeczkę inaczej niż po alkoholu, bo wtedy kończyny, czyli nogi i ręce, odmawiają posłuszeństwa, za to mózg pracuje na tysiąc procent. Dużo, dużo lepiej. Ale drugim takim czynnikiem, który powoduje, jakby powiedzieć, wizję, to jest czakruna. Niektórzy dodają toję, to ja jestem przeciwnym tego, bo dlatego, że toja powoduje wydobywanie się tych negatywnych rzeczy z człowieka, to się używa wtedy, kiedy na przykład ktoś jest uzależniony od narkotyków, alkoholu czy nikotyny, ale normalnie przy normalnej ceremonii się tego nie używa. No i trzecim składnikiem jest tytoń, dziki tytoń, e, który ma też swoje znaczenie, to znaczy jakby jest takim kondensatorem pomiędzy e, ayahuaską a czakruną. I sama już e, pierwsza rzecz to powoduje oczyszczenie organizmu, to znaczy jeżeli niektórzy, którzy jedzą dużo mięsa czy innego, innych potraw takich ciężkich, to mają problem, bo mają na początku trochę torsję i tak dalej, wymioty e, czy e, biegunkę, ale to trwa dosyć krótko e, i z tym, że następna rzecz, co ayahuasca powoduje, ayahuasca powoduje łączenie, wiązanie kamieni kałowych, których zalega większości ludzi w jelicie grubym. I to stopniowo jest wydalane później. E, jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o wizję, no, no na przykład dobry szaman, e, jeżeli on widzi, e, co się dzieje z danym klientem, to może mu to przekazać, tą wizję pokazać, co mu rzeczywiście dolega i tak dalej. To jest lepiej działa jak tomografia komputerowa, dokładniej nawet widać to wszystko, hmm. bo na poziomie molekularnym. No i cały czas jeszcze oprócz tego ten tak zwany świat niewidzialny widać, co nam dolega, co nas, jakie duchy nas otaczają, jakie mamy problemy psychiczne i tak dalej. To wszystko właśnie jest związane z ayahuaską. E, jeszcze następna rzecz, to jest bardzo ważna, przed, e, nie, nie zawsze się to stosuje, chociaż tutaj ten szaman e, Carlos, on stosuje, jeżeli ktoś bardzo sobie życzy, tak zwaną kąpiel ziołową przed e, ayahuaską i później kąpiel tak zwaną kwiatową po ayahuasce. Z tym, że oczywiście za dodatkową opłatą i to bardzo pomaga, bo oczyszcza ciało, bo ze względu na to, że e, po tym się bardzo intensywnie pocimy i tak dalej, to często bardzo takimi różnymi kolorami, ciemnymi najczęściej, to takie oczyszczenie przy pomocy obmycia, przy pomocy kwiatowej takiej wody bardzo skutecznie działa i pomaga ciału.
To tak z grubsza mogę powiedzieć o ayahuasce. Więcej informacji tam na temat ayahuaski można znaleźć na mojej stronie dziki mietek kropka com i tam wejść na ayahuaskę, czy wejść na inne tam, o różnych innych ziołach można sobie poczytać.
No właśnie, wiele rzeczy i wiele porad takich również twojego zaprzyjaźnionego szamana indiańskiego Antony, który przekazuje bardzo ciekawe informacje takie naprowadzające ludzkość cywilizacji zachodniej na symbiozę z przyrodą. Bardzo piękne artykuły. One znajdują się na pewno na twojej stronie, natomiast mam pytanie, kiedy pojawią się zdjęcia i oficjalne zaproszenie do twojej kliniki, bo jeszcze tego nie widziałam.
Nie, no to zaproszenie oficjalne już jest e, pod tytułem e, e, to jest super promocja pobytu oczyszczającego regeneracyjnego w, w tym e, na mojej stronie to jest i to chyba na pierwszym miejscu tam w nowościach.
Aha, za mało widoczne. Oho. Aha.
I oprócz tego zdjęcia dzisiaj będę wkładał. E, tam jak się wejdzie na galerię zdjęć na Peru, później kliknąć na La Marcet i na budowę czy na samo La Marcet, tam będzie bardzo dużo zdjęć. Ja postaram się część tych zdjęć puścić w artykułach.
Znakomicie. Mieciu, dziękuję Ci bardzo. Powodzenia życzę, gratuluję przede wszystkim i składam najpiękniejsze życzenia powiększonej rodzinie, która już teraz ma... Którą rocznicę obchodzicie? Bo córeczka pierwszą obchodziła, a wy ślubu
A my jesteśmy już trzy lata po ślubie, żeśmy obchodzili we wrześniu.
już trzy lata po ślubie. Tak. Zatem wszystkiego najlepszego i zapraszam Państwa na stronę dziki mietek kropka com, jak również będziecie Państwo niebawem więcej informacji mieli także w linkach korespondencji na stronie radia tego, którego właśnie Państwo słuchacie. Dziękuję pięknie, Mieciu, życzę powodzenia Państwu.
No to dziękuję też wszystkim za wysłuchanie tego i zapraszam bardzo serdecznie.
Tak.
Jeżeli kogoś nie będzie stać na pobyt u mnie, to może w hotelu mieszkać, pomogę mu ziołami.